Trwa strajk włoski nauczycieli. Jak zapewniają związkowcy, prowadzona akcja nie uderzy w uczniów. Zgodnie z przyjętą przez Związek Nauczycielstwa Polskiego uchwałą, nauczyciele mają wykonywać tylko te obowiązki, które nakłada na nich prawo i są za nie wynagradzani. Z kolei odstąpić mogą od wszystkich tych, które przyjęło się robić zwyczajowo bez stosownego wynagrodzenia. Najlepszym przykładem tutaj są wycieczki szkolne dłuższe niż kilkugodzinne. Jak wyjaśnia Piotr Gościniak, prezes Leszczyńskiego Oddziału ZNP, to idealny przykład na to, jak łamane jest prawo pracy. Nauczyciel wyjeżdżający z grupą jest w pracy non-stop w pełnej gotowości i dyspozycyjności. Nie ma możliwości odpoczynku, a za spędzone na wyjeździe godziny nie otrzymuje dodatkowego wynagrodzenia. Jak w praktyce wygląda protest w leszczyńskich szkołach? Dyrektorzy i nauczyciele przyznają zgodnie, że na razie jest spokój i nie są podejmowane żadne działania, które w jakikolwiek sposób mogłyby uderzyć w uczniów, bo też nie to jest celem protestu. W tej chwili trwa akcja informacyjna skierowana zarówno do nauczycieli, jak i rodziców. Wszystko po to, by uświadomić, co tak naprawdę należy do obowiązków nauczycieli. Na koniec października planowane jest spotkanie leszczyńskich związkowców.